Czy w Pałacu Prezydenckim zamieszkała polska Melania Trump? To pytanie zadają sobie dziś nie tylko eksperci od wizerunku, ale i miliony Polaków, którzy bacznie obserwują każdy ruch Marty Nawrockiej. Błękitny komplet na zaprzysiężeniu, męskie garnitury, chłodna elegancja i nagłe wyjście z cienia z własną, potężną inicjatywą. Podobieństwa są tak uderzające, że trudno uznać je za przypadek. Czy pierwsza dama świadomie kopiuje styl żony Donalda Trumpa, by zbudować wizerunek kobiety silnej i niedostępnej? A może to chłodna kalkulacja, mająca na celu ochronę rodziny przed brutalnym hejtem? Zostańcie z nami, bo analizujemy metamorfozę Marty Nawrockiej, która z urzędniczki celnej zmienia się w ikonę stylu i wypowiada wojnę internetowym agresorom, używając do tego znienawidzonej sukienki. Marta Nawrocka od sierpnia tego roku szuka swojego miejsca w nowej rzeczywistości. Początki były trudne, pełne wpadek i poszukiwań, ale ostatnie tygodnie pokazują, że pierwsza dama przeszła przyspieszony kurs marketingu politycznego. I wygląda na to, że jej podręcznikiem była biografia Melanii Trump. Specjaliści od mody i wizerunku przecierają oczy ze zdumienia, widząc, jak bardzo styl Nawrockiej ewoluował w stronę amerykańskiego minimalizmu. Pamiętacie zaprzysiężenie prezydenta? Marta Nawrocka pojawiła się wtedy w eleganckim, błękitnym komplecie. Ten wybór kolorystyczny i fasonowy był niemal lustrzanym odbiciem stroju, który Melania Trump założyła na inaugurację swojego męża w 2017 roku. Tamten błękitny zestaw Ralpha Laurena stał się ikoną, symbolem nowej ery. Czy Nawrocka chciała wysłać ten sam sygnał? Że nadchodzi era kobiety, która nie będzie tylko tłem? Ale to nie jedyny trop prowadzący za ocean. Ewa Suarez, pisarka i obserwatorka trendów, zauważa wprost, obie panie zdają się kopiować styl męski. Garnitury, krawaty, ostre cięcia. To nie jest moda dla grzecznych żon. To jest moda dla kobiet, które chcą podkreślić swoją kontrolę, niezależność i siłę. Debre, debiutancka sesja Marty Nawrockiej dla magazynu Viva, była tego najlepszym dowodem. Zamiast zwiewnych sukien, koronek i pastelowego uśmiechu, zobaczyliśmy białą koszulę i czarne spodnie. Prostota, która krzyczy: jestem tu na moich zasadach. To strategia, którą Melania opanowała do perfekcji, używanie ubioru jako zbroi, która oddziela ją od świata, a jednocześnie buduje dystans i autorytet. Jednak Marta Nawrocka, podobnie jak Melania, ma też drugą twarz, twarz lwicy, która broni swoich młodych. Obie pierwsze damy łączy fundamentalne podejście do roli matki w świecie wielkiej polityki. Melania Trump przez całą kadencję męża robiła wszystko, by Barron miał normalne dzieciństwo, z dala od kamer i politycznego bagna. Marta Nawrocka idzie tą samą drogą.
Jest matką Kasi, Antka i Daniela i publicznie deklaruje: jeden polityk w rodzinie wystarczy. To jasny sygnał, że Pałac Prezydencki nie będzie miejscem reality show z udziałem jej dzieci. Jej sprzeciw wobec hejtu nie jest podyktowany polityczną poprawnością, ale matczynym strachem i gniewem. Podczas panelu dyskusyjnego w Wiśle Nawrocka przyznała ze łzami w oczach, że jej rodzina, a zwłaszcza córka Kasia, doświadczyła brutalności internetowych komentarzy. Nie ma na to mojej zgody ani jako kobiety, ani jako matki, te słowa brzmią jak ultimatum. I tu dochodzimy do kluczowego momentu, w którym Marta Nawrocka przestaje być tylko stylową kopią, a staje się liderką z krwi i kości. Pierwsza dama ogłosiła powołanie Fundacji Blisko Ludzkich Spraw. To jej odpowiedź na amerykańskie Be Best Melanii Trump. Podczas gdy Melania skupiała się na dobrostanie dzieci, Nawrocka wypowiada wojnę hejtowi. Słowa potrafią zostawić ślad na całe życie, mówi pierwsza dama i przechodzi do czynów w sposób, który zaskoczył wszystkich. Pamiętacie sukienkę, którą założyła po raz drugi i za którą wylała się na nią fala pomyj w internecie? Większość osób spaliłaby taką kreację ze wstydu. Co robi Marta Nawrocka? Przekazuje ją na licytację. Dochód trafi na wsparcie Fundacji Wstawaj Alicja. To genialny ruch PR-owy. Nawrocka zamienia narzędzie hejtu w narzędzie dobra. Pokazuje, że opinie anonimowych komentatorów nie mają nad nią władzy. To gest godny wytrawnego gracza. Fundacja Blisko Ludzkich Spraw ma 4 filary: walkę z hejtem, edukację rodziców o zagrożeniach w sieci, wsparcie dla niepełnosprawnych i wyrównywanie szans dla młodzieży. Nawrocka określa ten moment jako najważniejszy czas, odkąd mąż został prezydentem. Chce budować mosty i burzyć mury. Brzmi ambitnie, ale czy uda jej się przebić przez mur niechęci części społeczeństwa? Stylizowanie się na Melanię Trump to miecz obosieczny. Z jednej strony buduje wizerunek światowej klasy, z drugiej może być odbierane jako wyniosłość i brak autentyczności. Jednak jedno trzeba jej oddać. Marta Nawrocka przestała przepraszać za to, że jest w pałacu. Zaczęła działać. Czy inspiracja Melanią Trump to tylko powierzchowne podobieństwo w doborze garderoby, czy głębsza strategia przetrwania w świecie, gdzie każdy ruch jest oceniany? Obie panie łączy chłód wizerunkowy, który skrywa gorącą troskę o prywatność rodziny. Obie wybrały drogę obok mężów, a nie za nimi. Marta Nawrocka, zakładając garnitur z lampasami, wysyła sygnał: jestem partnerką, a nie ozdobą.
Jej działania w najbliższych miesiącach pokażą, czy fundacja stanie się realnym narzędziem zmiany, czy pozostanie tylko drogim dodatkiem do prezydentury. Patrząc na Martę Nawrocką dzisiaj, widzimy kobietę, która w ekspresowym tempie odrobiła lekcję stylu i dyplomacji. Z urzędniczki w terenie stała się damą, która licytuje hejtowaną sukienkę i zakłada fundację. To transformacja, którą warto obserwować. Jeśli ta analiza stylu, strategii i matczynej walki pierwszej damy otworzyła wam oczy na to, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami pałacu, zostawcie łapkę w górę. To dla nas znak, że interesuje was nie tylko polityka, ale i ludzie, którzy ją tworzą. Udostępnijcie ten materiał, niech Polska zobaczy, czy Marta Nawrocka to nasza wersja Melanii Trump, czy może ktoś zupełnie inny. I koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, bo styl pierwszej damy to dopiero początek. Będziemy śledzić każdy krok jej fundacji i sprawdzać, czy obietnice walki z hejtem zostaną spełnione. A wy co sądzicie? Czy stylizacja na Melanię to dobry kierunek dla polskiej pierwszej damy? Piszcie w komentarzach.